Aż 12 390 złotych za popularny banknot 10-złotowy z Mieszkiem pierwszym o nominale 10 zł, tak jak powiedziałem, w wyjątkowych szczegółach na aukcji internetowej. Jakie cechy szczególne posiadał ów banknot, o którym mowa? Ten, który teraz widzicie, jest tylko banknotem przykładowym. Już mówię, oglądajcie do końca ten króciutki, dwuminutowy film, wszystko wyjaśniam. Pieniądz papierowy, a żeby sprzedał się tak wysoko, po pierwsze ważne są zawsze emisje. Tutaj była pierwsza emisja 25 marca 1994 rok. Emisja zawsze jest umiejscowiona pod orzełkiem. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, bo stali widzowie bardzo dobrze wiedzą, gdzie to jest. Jeżeli ktoś jest nowym widzem, to tu to powinno się znajdować i tu się znajduje. Jest to bardzo, bardzo istotny szczegół, ta pierwsza emisja 94 rok. Po drugie, seria banknotu. Tutaj mamy, jak mówię, serię AA, to jest poglądowy banknot, on kosztuje inne pieniążki, dużo, dużo mniej. Ten, który się sprzedał, była to seria zastępcza. Zamiast AA pisało ZA, seria zastępcza. Takiego banknotu raczej już nie znajdziecie w obiegu, więc nawet nie ma co szukać. No, może gdzieś ktoś kiedyś kupił i odłożył, ale jest to bardzo, bardzo wątpliwe. To podaję tylko jako ciekawostkę. Reasumując, emisja 94 rok, seria ZA, stan idealny banknotu, taki nówka z banku, jakbyście sobie mogli go wyobrazić, świeży taki, który wychodzi z drukarni, w taki stan UNC, banknot idealny. Reasumując jeszcze raz, seria ZA, emisja 94, stan idealny banknotu. I słuchajcie, ja bym tyle za ten banknot nie dał oczywiście, nie dałbym więcej niż 100 zł moim zdaniem. Jak ktoś dał ponad 12 tysięcy, to jego sprawa. Link do licytacji znajdziecie w opisie i tam sobie go oglądnijcie, jak on wygląda. Ja przyjmuję banknoty i monety do wyceny. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!